W ankiecie spytaliśmy nauczycieli na temat tego, jak oceniają w ogóle przygotowanie szkół do nauki zdalnej. No i trzeba powiedzieć, że to była bardzo ciężka próba dla nauczyciela, systemu edukacji, ale też i ucznia. I to było coś zupełnie nowego, nowa sytuacja, której wcześniej się nie spodziewaliśmy i nie byliśmy przygotowani, bo w ogóle właśnie nie, nie wiedzieliśmy, że taka sytuacja może nastąpić. Także no, nauczyciele generalnie uważają, że nie byliśmy przygotowani na, na taką ewentualność. Ponad siedemdziesiąt procent ankietowanych nauczycieli nigdy nie miało do czynienia z nauką zdalną, a tak naprawdę tylko pięćdziesiąt procent robiło to w miarę regularnie, więc nawet zabrakło pewnych kompetencji i przygotowania nauczycieli, jak to nauczanie zdalnie powinno wyglądać. Kolejną kwestią jest to, że w momencie zamknięcia to, to wszystko działo się bardzo dynamicznie, to znaczy nikt się tego nie spodziewał, nie było to zakomunikowane dwa, trzy czy cztery tygodnie wcześniej, żeby nauczyciele mieli czas, żeby się do tego przygotować. Staraliśmy się też dowiedzieć, co nauczyciele sądzą na temat tego, co powinno zostać zmienione i jak powinniśmy przygotować się do sytuacji, kiedy szkoły miałyby być ponownie zamknięte na jesień. Tutaj trzeba wskazać parę kwestii. Pierwsza rzecz jest taka, że jednak brakuje im tych wytycznych i, i czują się w tym momencie zagubieni, więc na pewno taka wsparcie instytucjonalne z góry ministerstwa czy kuratoriów i danie jakichś wytycznych, jakichś takich dobrych przykładów, jak to nauczanie zdalne powinno wyglądać, jest też takie metodyczne, tak? Bo, bo to, to, co było wskazywane, to też to, że często trudno jest przenieść podstawę programową i zaprezentować punkty podstawy programowej, które były pokazywane offline do nauczania online. To jest, to jest taka kwestia, którą na pewno instytucjonalnie powinniśmy rozwiązać. Druga kwestia jest sprzętowa. Na pewno brakuje wciąż tego sprzętu. Powinniśmy czy wykonać jakiś audyt w szkołach i naprawdę zastanowić się, co się stanie, jeżeli przejdziemy do, do nauczania zdalnego znowu i jak to zrobić. Warto zauważyć, że zarówno nauczyciele, jak i sami uczniowie dosyć negatywnie e, oceniają w ogóle koncept nauki zdalnej. Na pewno z jednej strony wynika to z tego, że było to robione chaotycznie, natomiast z drugiej strony też dlatego, że nauka zdalna ma swoje minusy.